W tym filmie opowiem, jak połączyć się z polskim operatorem komórkowym Orange Flex i otrzymać bonus w wysokości 30 zł lub 8 euro plus nielimitowany internet w sieciach społecznościowych. Z Orange Flex można korzystać nie tylko w Polsce, ale także w całej Europie, ponieważ pakiet zawiera już roaming lub można go dokupić jako dodatkową usługę za pomocą aplikacji Orange Flex. Można połączyć się z operatorem komórkowym Orange Flex bez wjazdu na terytorium Polski zdalnie z innego kraju i uzyskać możliwość korzystania z komunikacji mobilnej. Jeśli z jakiegoś powodu samouczek wideo nie działa, można skorzystać ze strony internetowej. Znajduje się tam samouczek tekstowy ze zdjęciami. Link znajduje się w opisie. Zaczynajmy. Włącz kamerę telefonu i zeskanuj kod QR na ekranie. Jeśli oglądasz ten film na telefonie, kliknij łącze w opisie. Spowoduje to przejście do aplikacji mobilnej Google Play lub Apple Store. Pobieramy aplikację mobilną Orange Flex, uruchamiamy ją i rozpoczynamy rejestrację nowego konta. Następnie decydujemy się na plan taryfowy. Na przykład 45 GB jest dla mnie wystarczające. Wybieram potrzebną mi taryfę i klikam przycisk I choose. Wprowadź swój prawidłowy adres e-mail i wymyśl hasło. Klikamy przycisk Utwórz konto, wybierz Utwórz nowy numer i kliknij Next. Wybierz swój ulubiony numer spośród 10 oferowanych lub kliknij Refresh Numbers List, aby zobaczyć więcej opcji. Po wybraniu numeru telefonu kliknij przycisk Select. Jeśli Twój telefon obsługuje technologię eSIM, w następnym kroku wybierz odpowiednią pozycję. Jeśli ta technologia nie jest obsługiwana, fizyczną kartę SIM można otrzymać w dowolnym salonie Orange Flex przy wjeździe do Polski. W każdym przypadku należy dokonać rejestracji. Następnym krokiem jest potwierdzenie tożsamości. Aby to zrobić, wybierz dokument ze zdjęciem i kliknij Next. Wybierz paszport jako typ dokumentu i kliknij Dalej. Umieść paszport w ramce i zrób zdjęcie. Upewnij się, że zdjęcie dokumentu nie wychodzi poza ramkę i że wszystkie informacje na nim są czytelne. Kliknij Prześlij zdjęcie. Następnie musisz zrobić selfie, aby potwierdzić, że przesłany dokument jest naprawdę Twój. Kliknij Zrób selfie. Na tym etapie będziesz musiał chwilę poczekać na potwierdzenie. Nie powinno to zająć więcej niż 10 minut. Okresowo klikaj przycisk Refresh. Ważna uwaga! Jeśli zeskanowałeś kod QR przed rozpoczęciem procesu rejestracji, upewnij się, że w tym wierszu znajduje się bonusowy kod promocyjny.
Jeśli jest on pusty, będziesz musiał wprowadzić kod promocyjny ręcznie lub skopiować go z opisu filmu. Jest to kluczowy krok, aby zagwarantować 30 zł lub 8 euro plus nielimitowany internet w sieciach społecznościowych. Kliknij Potwierdź kod. Upewnij się, że kod promocyjny ma zastosowanie i przejdź do wyboru metody płatności. Wybierz opcję płatności kartą płatniczą i kliknij Next. Wprowadź dane swojej karty bankowej i kliknij przycisk Potwierdź. Po odnowieniu subskrypcji w następnym miesiącu otrzymasz bonus w wysokości 30 zł lub 8 euro na komunikację mobilną. Po pomyślnym dokonaniu płatności przejdź przez procedurę aktywacji karty SIM, jeśli wybrałeś opcję eSIM. W przypadku fizycznej karty SIM należy udać się do dowolnego sklepu Orange Flex po wjeździe do Polski. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, dodaj kciuk w górę i udostępnij go. Dzięki za obejrzenie.